Siemanko, jestem Ninja Boy i witajcie w kolejnym odcineczku na moim kanale. Dzisiaj zagramy sobie w Blockstar Planet i jak sami widzicie, już jesteśmy na kopanku, ponieważ jest nowe wydarzenie, które wchodzimy w nasze ulepszenia, narzędzia i mamy diska za jedyne pięć zoinów. Czyli jeżeli po prostu nie chcecie mieć straty, no po prostu miejcie to gdzieś oraz że są dwudziestominutowe rundy, nie? A więc to jest troszeczkę taki, no, minusik, no ale w niczym to nie przeszkadza, że to jest, tylko są dwudziestominutowe rundki, bo tak czy tak wszyscy kopią jak zawsze, ale troszeczkę to nawet nam może na to przeszkadzać, że są te dwudziestominutowe rundy, bo na przykład nie zdążymy dojść do piekła. Jak ja zawsze, ja tylko byłem y, u siebie tam, y, jak kopałem sobie po prostu bez nikogo, nie? No to posłuchajcie, co mi się raz po prostu przydarzyło. Zawsze po prostu tak sobie, no, no spokojnie sobie tak kopałem, sobie tylko aż jeszcze uruchomię diska, bo mam, jak sami widzicie, kupiłem sobie. Ale dobra, tam najpierw bombę postawimy. Aha, bo ty, bo oni już są tu. U. Dobra, no to lecimy i niszczymy dalej. Bum. Hmm, troszeczkę to nawet nam zajmie. Bum. Wszędzie płomienie. Aha, jeżeli chcecie, to napiszcie mi w komentarzach, czy chcecie odcinek, jak śpiewam różne piosenki, no to wtedy po prostu y, będziecie wiedzieli, jak śpiewam, i tak dalej itp., znaczy i tak dalej itp., no. A więc ja już teraz kończę, a wy w tym momencie możecie zostawić subika z łapeczką w górę oraz napisać w komentarzu, czy chcecie na pewno mieć, czy śpiewam, czy nie. A więc ja was teraz zostawiam do narady.